Witajcie, z tej strony Timotarea, to jest hiper, super, duper, ultra szybki gameplay z Unboxalla, ale naprawdę nie mam czasu, żeby to zrobić dzisiaj, ani nawet chyba na pewno jutro, więc szybko go pokażę, co zrobiłem, żeby nie było, że leżę i śpię, że się opierdalam całkowicie i za was, za was hajs z YouTube'a oczywiście baluję, tak nie ma, nie ma, nie ma. Tu się ciężko pracuje, takie rzeczy wiadomo. Work hard, try hard, jak to śpiewał Getta. Tutaj wszystko działa, to będzie wyjebane. Tu dwadzieścia sześć zero, jak widzisz, już poprzerabiane jest oczywiście, to będzie mój piękny pyszczek.
Witaj, panie, pustynia czeka na ciebie.
Tutaj to muszę podotłumaczać, proszę odejść komarze, mucho, czy kim ty kurwo jesteś? Dobra, papa. O, kartka. O, dobra, już nie ma komara, muchy, bo zginął. Dobra, na ścianie jest rozplaszczony. Ja będziemy jakiegoś śmieciowe, oczywiście dam własną ustawkę.
Wybierz swego przeciwnika.
Pierwszy błąd, jest niezamieniony opis Nazira, bo Unboxall to jest oczywiście Nazir. Jeden z najtrudniejszych botów, jaki kiedykolwiek szkrywałem. Najtrudniejszy zamek ma do zapaternowania, gdyż jest on po prostu tak bardzo... Jedna rzecz padnie i od razu wszystko leci, i od razu leci. Nie wiem, brak jednej piekarni i wszystko od razu grzmoci się.
Zajebiście. Zajebiście.
Wybierz swego przeciwnika.
Dźwięk jest taki.
Zajebiście.
No sam to nagrywał, poprosiłem go, nagrał wszystko.
Pudła lecisz? W pudła lecisz?
Jak ktoś był na grupie Unboxalla, to mógł zauważyć, że tam zaspoilerowałem jedną malutką rzecz.
Wybierz swego przeciwnika.
Kto był, to lajkuje, kto nie był, to też lajkuje oczywiście. Damy mapkę bliskie spotkania oczywiście, chyba że damy jakąś inną, o, damy tą. Tutaj szkryfniemy sobie po dwa tysiące oczywiście domyślnie. No i lecimy z tematem, nie jest kolorowo na ziemi, też jakiś zamek pobuduję oczywiście, tu nie będzie.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Mogę wam pokazać, jak bot robi. Na dzień dobry oczywiście tak, to mam tylko trzy składy zapasu, więc nie potrzebuję. Mm, szybka ten, szesnaście i teraz najlepszy gwóźdź, szesnaście drwali. To może wydać się, mówiąc ładnie, popierdolone, ale dla botów, szczególnie arabskich, to super, hiper, ultra wytrych w sumie do szkryfania zamków. Najpierw pierwsze osiem jest aktywne, to nie są pierwsze drewno, będzie drugie osiem aktywne, jest idealne rozbalansowanie, żeby nie wyciąć wszystkiego naraz, a jednocześnie coś urosło, tak? Yy, po prostu wszystko jest zrobione z drewna, wszystkie piekarnie, takie rzeczy pierdoły. To jest jedna wieża, ono buduje tutaj dookoła takim malutkim zameczkiem, to jest też głównie wszystko fosą. Unboxall nie jest jakiś hiper dobry przy katapultą, ale jeżeli chcesz go zjechać konnymi łucznikami, to będziesz musiał postarać. Pełne nabija pełne wieże mm, tych, tych panów z krótkimi łukami. Widzicie, on buduje bardzo tak starannie. To bardziej przy balistami ogniowymi z zapora. No zaraz zobaczycie, jak on się rozbuduje, tak? On tam z tam to dojdzie. Też tu zrobię takie co nieco, w sumie też jakieś gryfne kilkanaście tych drwali. Tu ich wybuduję, żeby mi tu nie haczyły te drzewka. Chodźcie, moje kochane dzieci, chodźcie. Drewienka. Cztery te zrobimy, jakiś tam jeden ten. Targ. Kupimy drewna.
Okej, kupimy może drewna.
Brak miejsca w składzie zapasów.
Przedłużamy sobie składzik zapasów. W sumie tak, to nie jest w sumie poradnik, ale mówię tak samo, więc muszę sobie poćwiczyć jakieś dykcje, więc to jest akurat idealny czas.
Nie można tutaj musi nie tutaj tego zbudować zapasów.
Robimy kilka tych.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Taki szybki może teścik, jeżeli być kiedyś mi, jeżeli kiedyś wam udostępnię narzędzia moderskie, które na pewno ktoś z was ma już w łapskach, bo idzie dostać w bardzo łatwy sposób. Jeden jest na przykład, jedno macie w sumie w folderze z grom. Tato, słychać, jak ktoś mu coś mówi?
Możesz na nas liczyć.
Słychać, słychać, dobra. Widzicie, to się wszystko tutaj da zrobić. To tak to okopię fosą, żeby nie było za e, prosto. Okej, kopać.
Dokąd jest moja łopata?
A bot z tej strony raczej nam tutaj nic nie zrobi. Na pewno mogę tak, tylko? No dobra, niech będzie. W sumie tak jestem zawiedziony lekko, no ale okej. Zaraz nam tam jedzenia braknie, no ale trudno. Jak tu widzicie, szesnaście drwali, Wataha to jest wycinka y, ekstremalna jak piłami a spaliny w Ameryce. Zamek jest taki dosyć malutki, ma taki kształt taki fasoli cholera wie czego w sumie.
Twoja popularność spada.
Bot robi tylko jeden kamieniołom, więc jest jeden, jeden minus właśnie dlaczego w sumie musiałem zrobić taki mały zamek, bo wiemy dobrze, że Nizar nie ma zamku, ma tylko dwie wieże i jakieś tam kilka malutkich wieżyczek, więc przez to musiałem takiego zabiegu niestety ym, przejść, tak? Chyba nie muszę więc tego tłumaczyć, co tu chodzi. To masz sobie kilka jabłonek, żeby tutaj nie wypaść z żarciem w ogóle do zera.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Widzę, że kolorowo to nie jest.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Okej, jakieś dwie tam jeszcze farmy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Jedno to, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zaraz się robią nasze piękne te baraczki. Mam. No i co tu dalej? Możemy dorobić sobie tutaj to. O, tutaj to musimy niestety wyburzyć. Takie coś. To też. I to robimy w taki sposób, bo nie chcę mieć tam tego szkryfać. W sumie fosa całkowicie kontruje Nizara, ponieważ Nizar nie ma...
Potrzeba nam broni, ser.
Yy, Nizar nie ma po prostu tych.
Potrzeba nam nowych rekrutów.
Niczym wykopać, bo tylko niewolników.
Kopać w imię zwycięstwa.
Ale jako tak oni schodzą tak na szyb, za szybko, więc... Wiadomo. To wszystko powłączę oczywiście, bo nie ma chmielu aktualnie w składzie zapasów. Jak doniesą, to y, od razu uruchomi produkcję. Dzisiaj jak ma tych dużo tych rywali, to wystawił całe to wszystko. Mamy dopiero, gramy chyba drugi rok. Jest september, więc końcówka niestety.
Ludzie opuszczają zamek.
Jest, że ludzie opuszczają zamek, ale ja na to leję w sumie, szczerze mówiąc.
Stan skarbca bez zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Bo daję podwójne racje i mam to w dupie. Gimper Modeon oczywiście, klasisz. Włączamy sobie. Widzicie, nic mi tu się nie dzieje za bardzo. Jest gicier. Dobra, co my tu mamy dalej z botem? Postawię cztery T.
cztery do piwa oczywiście będzie miał dużo hajsu z podatków, głównie ciągnie, tak go zrobiłem. Nie posiada żadnych modyfikatorów do...
Ludzie przybywają do zamku.
O, widzicie, cztery to robi. Nie posiada żadnych modyfikatorów do wskaźnika strachu, ponieważ ludzie po prostu to wszystko w szak trafiał i ludzie po prostu nie pracowali, to było najlepsze prawie w ogóle. No tam niby pięćdziesiąt procent, ale jakoś u botów tak jakoś w ogóle dziwnie działa, raz pracują w, bardzo normalnie, a raz nie pracują w ogóle. Nie, nie uda mi się w ogóle opanować też tej mechaniki, że on sprzedaje bułki, kupuje, kupuje jabłka. Nie mam pojęcia dlaczego, ale już to być taka bocia logika. Po tu kilka dałem tych kilka krówek, zawsze się tam przydadzą, zawsze dookoła gdzieś jest kamień, więc mają wszędzie w miarę blisko, nawet tutaj i tutaj. A w miarę te boty zaraz, widzicie, zaraz wystawi tą wieżę i zaraz wystawi tutaj tą wieżę. Bot ma sobie trzy wieże, dwie, dwie czterdziestki, jedną piętnastkę.
Twoja popularność rośnie.
To wystarczy. One nabite są do pełna, to konnymi raczej się dużo nie zrobi. Da się zrobić, aczkolwiek jest to po prostu utrudnione. Nie jest tak samo proste jak w przypadku reszty botów, tak? Tylko że jak się tu przyjdzie dwudziestoma katapultami, ten bot po prostu zginie. On zniknie. No ale jako tak moim zdaniem bot jest nawet spoko. Tu jest nabite do pełna, tu jest nabite do pełna, tu, tu i tak średnio. Tu jest do pełna, tu jest do pełna tej bramy, czy do pełna tutaj. Sforcowałem mu, żeby robił te, żeby robił obóz tego. I tutaj robił to. No takie to już jest, rozumiecie, o co chodzi. Po prostu, żeby była jakaś, jakaś tam większa obrona. Mangonele są bardzo skuteczne przeciwko tym. Przeciwko konnym.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych.
No wiadomo, no strzelają i to wybucha wszystko.
Czekamy na rozkazy. Prosto w wodę.
A widzę, że tutaj nie zaświadczę tego. W żaden sposób jakiegoś większego źródła pieniędzy widzę, bo...
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
To to kurwa stawia tą mapę. Też chyba spierdoliłem po całej linii. Ta. A nie. A nie, jednak nie. To przesunę. Dam to tutaj.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
To tutaj. To tutaj mam nagle z jeden zrobi się trzy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
To jest w sumie taka europejska optymalizacja.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Mizar nie używa, nie używa katapult, żadnych maszyn oblężniczych, to jest szczęście. Chociaż szkoda, mógł jakiś tarana chociaż użyć cokolwiek innego. No i po prostu nie jest jakieś tak bardzo szkodliwy, gdy się kopie tą fosę, tak?
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Gdzie już tu stawia tych, tych, tych. Masz pełnię kopany, chyba leci, leci pierwszy atak, widzę. Yy, mamy przejebane, bo jest dopiero osiemdziesiąty piąty.
Czekamy na rozkazy. Tak?
Ja sobie tak obiecałem, że jak zrobię te boty, każdy musi wysyłać pierwszą armię, też około osiemdziesiąty piąty rok.
Wyruszamy. Łucznicy w gotowości. Jesteśmy atakowani.
No i właśnie takie jest, widzicie. Pewno zaraz wyślę wiadomość jakąś. Nie wiem sobie, czy ją wyślę. O, nie wysłał, za szybko, bo to zgromiłem, widzę. Zaraz sprawdzę. Musi dokopać tą fosę, jak on dokopie tą fosę, on zacznie normalnie wszystko, całe fundusze przesyłać na atakowanie, tak? Mam ósmą minutę, może jakieś piętnaście się wyrobi, tego nie zdążę wysłać dzisiaj. On ma kamień dużo, postawię drugą wieżę, nabiję do, do fulla, zwolni tych niewolników i potem to już easy. Znaczy ich w sumie wyślę ich na ten, na spalenie mnie, no ale ja to mam, mi to wisi, ponieważ jestem ukopany w pełni.
Pa, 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 pa.
Zawsze gotowi.
On śmieszka, pa, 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 pa. Ty, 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 ty.
Strzały gotowe.
Kim ty kurwa jesteś? Ale śmieszek.
Mój łuk będzie ci do fosy.
Ale śmieszek. Już tak leci, takie sneaky sneaky.
Mój panie.
My na sneaky sneaky to tak niezbyt.
Już tam zmierzamy. Kopać w imię zwycięstwa.
Dobra, to jest porobione. Ten, że z góry mogą, z góry mogą asasyni przyjść. Troszkę mi tak smutny jestem, bo on nie mieści niewielkiego koloru, co jest za jego głową na miniaturce, ale myślę, że to wystarczy i ludzie tam się w miarę pokapują, co jest czym.
Twoja popularność spada.
Coś tam wybuchło, ktoś tam
Mam nadzieję, że
Czekamy na rozkazy.
zginął.
rezygnacja ze ściągania podatków to dopiero początek.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Siedziba otoczona.
Czego mamy za dużo? Jeden młynek by się przydał. Możemy sprzedać łuki. czterdzieści sześć łuku, ile dostanie pieniędzy?
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
pięćset złotych nie jest jakoś dużo. Właśnie dyszka za łuk. No szczerze mówiąc, myślałem, że będzie lepiej. To mam to tylko cztery, bo zawsze te łuczarskie.
Potrzeba nam wyglądu.
A zawsze i tam w lejcie może przerabiać te swoje drewno na y, jakieś tam łuki, tak?
Jakieś polecenia?
Może je sprzedać drożej i to będzie lepiej dla bota. osiemdziesiąty szósty mamy April, czyli kwiecień. Bot ma wypierdolone ostro. Ale słuchaj, asasynów teraz się spinają po ścianach, więc nie jest aż tak źle. Ma stu trzydziestu wojowników.
Twoja popularność rośnie.
Gdziekolwiek, zresztą jak mówiłem, tych niewolników coś z nimi zrobić, sprzedał lub po prostu ich mi na mnie wysłał.
Twoja popularność spada.
Ale wyczułem, że asasynów już dosyć dużo jest.
Potrzeba złota.
Twoja popularność rośnie.
Już wam mówię, czy są asasyni. O, asasyn idzie. Patrzcie do asasyna. Patrzcie, jak leci śmieszek. Tralala. Ale to takie przewidywalne. Ja mam pomysł, ja co zrobię. No bo nie, bo to będzie smutne. No jakby ten bot mnie zaatakował, nie byłem jakiś super smutny, powiem szczerze. Bo tak sobie teraz Lipton jest, ale on zaraz chyba jakąś armię większą wyśle. Przynajmniej powinien. Mamy to już zburzył powoli te drwali. Też w sumie dobrze, powinien tak, no właśnie. Powinien go odbudować, te drwale są tu permanentne, nie mogą być zburzone przez bota z jego własnej woli. Widzimy, bot ma już pieniądze. Troszkę armii, nie jest źle. Nie wiem, te mechaniki nie zaraz są bardzo dziwne, ja tego nie rozumiem do teraz. No czekamy, no.
Jesteś drugim największym władcą.
osiemdziesiąty siódmy, jestem dalej drugi. Ma więcej pieniędzy, ma dużo tego, ma, ma dużo wojska. Bardziej wysyła tak, żeby pilnować tych swoich farm w sumie. Ja mam pomysł, wyślę ich tutaj, bo
Czekamy na rozkazy, tak?
Wiadomość od Nazira.
Wojna równa się rozpierdol.
coś mi rozpierdolił, widzę. E, chyba rozjebał mi tego. Aha, sady, jab sady jabłoni, dobra. Tutaj też zburzę, żeby ci nie korciło.
Mój łuk będzie ci służył.
Masz.
Mój panie! Prosto w wodę. Czekamy na rozkazy. Jakieś polecenia?
Ale patrzcie, patrz jaki śmieć. No weź i najeb mi, napierdol mi, a nie się cykasz tak. Jak to przed chwilą w poprzedniej grze testowałem, miałem w chuj wszystkiego, to gdzieś tych asasynów rozkitra, ma sto pięćdziesiąt sześć jednostek, gdzie on tych asasynów trzyma? Gdzieś ich skitrał śmieć.
Potrzeba więcej złota.
No gdzieś tu muszą być. Nie ma. Lol. Gdzie są skitrani asasyni chuj? Hmm. Nie no. Unboxall, please. Don't do that. No i gdzie jesteś śmieć? No a gdzie są, bo znikają ci. No ale ich nie wiem, gdzie ich posyłam. Po, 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 ich posłałem, że mi naklepali.
Potrzeba złota.
A tu nic nie idzie. Zaraz skaner postawię, bo żeby czy mi na się pośle, żeby mi naklepać. No tak, tak kappa w sumie, nie wiem czemu. Muszę to podkręcić jeszcze. Widzicie, czemu to jest takie chujowo zrobić tego bota, tak? No. Myślisz armię? Czy tak wyjebka ostra? Że wyjebka ostra.
Zbrojownia jest zapełniona, mój panie.
Mi się zbrojownia zapełniła, on dalej wyjebane. Czemu go tak wyłączyło? Hmm. To ja mam wieżę jakoś postawić? Czy cokolwiek? Tak to działa? Teraz? Obudziłeś się, obudzisz się, bocie.
Twoja popularność spada.
No patrzcie. Nie ma go i wyjebane ostro. No, obrona jest, widzicie, jest dobra, ale jest jakoś atakowym tak średnio widzę, on tak nie, niezbyt do ataku jest.
Twoja popularność rośnie.
Potrzeba złota.
Żeby nagle wysłał kolejną paczkę tych, wysłał niewolników. To jest chyba to, to jest ten czas. Tak, tak, lecą na scenie, to jest to, to jest atak, wisi, leci, leci, porządna kubka. To nie jest jakieś tam kilka, leci no, z czterdzieści.
Wiadomość od Nazira.
Dla mnie to nawet przyjemne.
Widzicie, on coś tam atakuje, coś tam gada, to jest nagrane specjalnie.
Twoja popularność spada.
Nie jest to za mądre, niestety, bo to jest po prostu bot, no ale wiecie jak to jest. Ja bym chciał dać czterech na początku w early, dać im dwadzieścia k albo dziesięć.
Zbrojownia jest zapełniona, mój panie.
Przejebane, szczerze mówiąc. Tu nic nie ma, więc mogę zburzyć sobie tego pana. Bu, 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 bu. O, tu miał tych asasynków, ale już ich nie ma, hehe. Ale wiecie, nawet ich tu dużo ma. O jebańc, ale prawie się przedarli. Wejdą do zamku? Jebany wszedł do zamku.
Twoja popularność spada.
Szacun. Wiecie, ten... On jest dobrze, on już jest dobrze na dobrej drodze. On teraz będzie takie cały czas takie watachy.
Wiadomość od Nazira.
Radzisz sobie? Hmm, całkiem nieźle.
Fuckers pokazuje, wszystko jest nagrane specjalnie na, na potrzeby modyfikacji. Ja będę musiał to na zatrudnić specjalista do robienia tego zapaternu. O, asasynek leci, jeden, drugi. Właśnie jest taki moment, że on się odpala, on wtedy będzie wysyłał takie cały czas systematyczne armie tych wojowników. Nie wiem, dlaczego tak robi, ale to roztrzyma wojsko na poziomie stu pięćdziesięciu Więc nie ma, że ten bot nie jest żywy, po prostu tak jakby później on dłużej się buduje, tak jakby on się zatrybić, musi po, pozbierać te armię, tak?
Skład zapasów jest zapełniony, mój panie. Zbrojownia jest zapełniona.
Gdzie znowu przyleciał tymi tylko trzema, nie wiem czemu.
Twoja popularność rośnie.
Czy nie zrobi ich w sumie więcej?
Potrzeba więcej złota.
Ty kurwo jesteś, dlaczego ty tak robisz? Myślę, że kolorowo na, na, na tym to nie jest. Swoją drogą możecie opis do bota napisać, co tam będzie w tym przy wybieraniu, możecie napisać opis, kto zrobi najlepszy opis, tego opis będzie w grze oczywiście. I będzie miał fejmy do końca życia. Mm, patrzyliśmy łucznikami w sumie i nic innego nie zrobi. Kolejny łucznik. Ale już tymi nie leci asasynami, śmieciu. No patrzcie, się nie robi asasynów. Why you do this? No patrzcie, sto trzydzieści dziewięć. No okej, no ma tych tutaj łuczników, no i co z nimi zrobi? Posłał ich na pewno śmierć, przyjmuje zamek, gałgan głupi.
Skład zapasów jest zapełniony, jest zapełniona, mój
Zbrojownia.
Ale debil.
panie.
O, ale lecą jeszcze asasyni, to ja tego nie kminię w sumie, jak to, jak to działa. Że wysyła takie grupki po tych, po trzech, tak? Chyba że po prostu ten brak, że nie ma otoczonej siedziby, coś tam robi na tym, tym, no ale to jest takie dziwne moim zdaniem wręcz. Macie, zrobi jakiś tam, zrobi jakiegoś smutnego inżynierka, nie wie co z nim zrobić.
Jesteś drugim największym władcą.
Ile on ma kurwa tych asasynów niby?
Potrzeba złota.
Kim ty kurwo jesteś? Ciekawe ile ich tych ma, tam będzie ich miał z pięćset jak nic. Tą, gdybym tą armię striggerować ją wyjąć z zamku, ale nie mam jak.
Twoja popularność rośnie.
Mam pomysł, co mogę zrobić w sumie. Tak, mogę sprzedać jeszcze to. Z dwa K będzie, a chuja będzie dwa K, to, to chuja warte jest.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Czy kot mi tu przyleciał?
Rozpieszczasz nas swoją hojnością.
الحصان سريع.
Zapasy złota są zbyt szczupłe,
To pogrom.
No, mam pomysł, zrobię szybko.
sir.
To taki dłuższy będzie odcinek, dzisiaj macie od wujka Michała macie yy, radość.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Takie rzeczy.
Wasza łaskawość? Nie masz wystarczająco dużo złota, aby móc wyszkolić tę jednostkę.
Bla bla bla.
الحصان سريع.
Buduję sprzęt oblężniczy. Twoja popularność...
Chcę sprawdzić, ile on tam ich ma, bo aż, aż mi skręca, jak jeżeli...
Buduję sprzęt oblężniczy.
Nie wiem, bo co to było, kocie? Sorry, ale mam kota.
Twoja popularność rośnie.
<laughs> Miau.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba więcej złota.
بأمرك. سموكم مستحيل.
O kurwa.
اركب مثل الريح.
Twoja popularność spada.
A czemu ten gałgan ten?
الفرس تعدو. لا من أسرع.
Nie wysłał tego jako A K, tylko jako połk.
اركب مثل الريح.
O kurwa, jeszcze to mangonela.
الفرس تعدو. لا من أسرع.
Patrzcie, zobaczycie ile on tego zrobi.
اركب مثل الريح.
Właśnie tego ma. To jest makabryczna ilość.
Wiadomość od Nazira.
Udało się, kot miałknął po raz kolejny.
Może jak przejebiesz ten, to też z, ten zresztą od tego, od lwiego serca. W sumie pisałem potras domyśl, domyślne było od lwiego serca, więc w sumie nie mam co się zadziwić. No sam tę grę nigdy nie grał, napisał, więc mm, się mu tam nie dziwię, no nie? No i co, lecisz, to ma ostatnia, ostatnia minuta i ja to zwijam, bo się nie opłaca i po prostu nie będę tego jak kiedy wysłać.
Potrzeba złota.
I co, wysłasz takie grupki po dwudziestu łuczników i, i co, jesteś zadowolony? I co, i cieszysz się? Myślę, że ty kim ty jesteś? No, robię watachę łuczników i w sumie tyle. Nie wiem czemu. sto pięćdziesiąt więcej nic nie chcę zrobić po prostu. Się przepierdala ten, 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 ten złoto, ja nie mam pojęcia w sumie gdzie.
Potrzeba złota.
Mam pomysł.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Zhakowałem.
Siedziba otoczona.
No jeszcze bot zbugował, już, już, już chciał lecieć, ale nie może.
Za mało złota, mój panie.
Ukryty unboxall.
Twoja popularność rośnie.
No i co? No i stoi sobie tam jednym asasynkiem, dwoma. Coś tam ich rekrutuje, nie wie w sumie co zrobić z tym. No patrz, rekrutuje asasynów, ale nie wiedzie z nimi, nie mam pojęcia dlaczego. Okej, okej, poczekam, ale jeszcze jeden atak i ja to kończę wtedy.
Potrzeba złota.
Ja to muszę, muszę poczekać na atak, bo, bo jeszcze nie wiem, skręci mnie w prawo i zginę. To to musi być. Atakuj, gałganie. Masz free target. Gdzie jest Tark? Playing around.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba złota.
Czekamy na rozkazy.
Jak to jest kurwa debil. No dobra, lecisz tym, no, dobra, no.
Twoja popularność spada.
Zaraz będzie armia. Tak, tak, jest.
Wiadomość od Nazira.
Jest.
Dla mnie to nawet przyjemne.
Wiem co, musi być, za musi być zamek okrążony, tak.
Twoja popularność rośnie.
Już leci, lecisz? Gdzie jesteś?
Łucznicy w gotowości.
Potrzeba złota.
No i co? No i co? Co teraz?
Mój łuk będzie ci służył.
Potrzeba złota.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Leć tym.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Wilk. No.
Zburzył. No to co, bez łuczników dzisiaj?
Jesteś drugim największym władcą.
No patrzę, ma hajsu w chuj, ale on tak nie wie, co z życiem zrobić w sumie.
Zapasy złota są zbyt
Nie można tutaj tego
Chyba
szczupłe, sir.
zbudować, mój panie.
nienawidzę robić yy, arabskich lordów.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
No nic, więc tego bota nie wykrzesam teraz. Nic, ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało w jakimś najmniejszym chociaż stopniu, że czekać tego bota, ponieważ będzie mi w chuj smutno.
Twoja popularność spada. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Nie wiem, skąd ja te patterny mam podpierdolić, chyba komuś zajebie z jakiejś strony, bo tego się inaczej nie da po prostu wymyśleć.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Nic, ja się w tym momencie z wami żegnam, na razie, papa. Pa. Jest jeszcze na prawie. A przecież bot jest prawie skończony, tylko muszę to po prostu pattern dodać. Kto dostaje, kto da najlepszy opis dla bota, oczywiście opis leci do, do yy, gry, opis dawać na privach, czy tam w komentarzach, gdziekolwiek. Yy, to na pewno przewodnicy ewentualnie wpiszę i papa. Pa.